Cześć, z tej strony Patryk, a ze mną jest
Karolina i razem chcielibyśmy Was zaprosić na Dni Otwarte Uniwersytetu Pedagogicznego, które odbędą się 16 marca od godziny 9.
Samo wydarzenie rozpoczniemy wywiadem z naszym rektorem, który opowie na naszym uniwersytecie i to, co się u nas dzieje aktualnie. A potem od godziny 9:30 przejdziemy do wykładów naszych profesorów, którzy mają naprawdę ciekawe tematy przygotowane dla Was. Całą listę możecie znaleźć na stronie naszego uniwersytetu. A od godziny 12 przejdziemy do studia naszego.
Tak, między innymi będziemy prezentować nasz AZS oraz nasze koła naukowe, które możecie u nas znaleźć, jakże też z ciekawymi tematami, które będą prezentowane.
Też w tym studiu dowiecie się z naszych materiałów, jak wygląda proces rekrutacji na naszym uniwersytecie oraz jaką pomoc materialną mogą otrzymać studenci za wyniki w nauce lub też może być to po prostu pomoc socjalna. Tak samo jak dostać się do akademików i jak składać papiery. A potem od godziny 13 swój blok będą miały koła naukowe oraz instytuty. Jeżeli będziecie mieć jakieś pytania dotyczące danych kierunków studiów, wtedy możecie wejść na Teamsa lub na inne kanały społecznościowe, na których będą prowadzone konsultacje i tam możecie zadać pytania.
Znajdziecie nas na stronie internetowej Uniwersytetu Pedagogicznego z linkiem do oczywiście tego wydarzenia oraz na naszych mediach społecznościowych, na Facebooku.
Na YouTubie. I tak naprawdę to tyle. Serdecznie Was zapraszamy.